Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Polski inżynier, jasnowidz, działacz ezoteryczny i metapsychiczny Stefan Ossowiecki to niezwykle interesująca osoba, która mocno utkwiła w świadomości narodu polskiego, szczególnie w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Za sprawą swojej tajemniczej działalności zdobył wielki szacunek i uznanie wśród najwyżej usytuowanych Polaków. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, iż sam Józef Piłsudski oraz Ignacy Paderewski uczestniczyli w seansach spirytystycznych organizowanych przez Ossowieckiego. Co więcej, w latach największej aktywności jasnowidza do Ossowieckiego zgłosił się przedstawiciel rodu Rothschildów, który skorzystał z udzielonych mu wskazówek. Stefan Ossowiecki nazywany był fenomenem z Warszawy. Jego nadnaturalnymi zdolnościami zainteresowali się uczeni z zagranicznych uniwersytetów, w tym laureat Nagrody Nobla z tysiąc dziewięćset trzynastego roku w dziedzinie medycyny Charles Robert Richet. Ossowiecki był życzliwym człowiekiem, gdyż w przeciwieństwie do innych jasnowidzów i wróżbitów z tamtego okresu, nigdy nie pobierał opłaty pomimo długich kolejek, które ustawiały się do jego gabinetu. Każdemu służył pomocą, a długie kolejki potwierdzały jego skuteczność. Ossowiecki zasłynął także z bardzo ciekawych i z perspektywy dzisiejszych lat bardzo trafnych przepowiedni. Największą sensację wzbudza jego widzenie przyszłości świata i zbliżającego się zepsucia moralnego ludzi, które zostało zapoczątkowane przez nadzwyczaj szybko rozwijającą się technologię. Stefan Ossowiecki urodził się dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku w Moskwie. Jego ojcem był polski szlachcic Jan Ossowiecki. Był inżynierem, wynalazcą, a także asystentem Mendelejewa i właścicielem wielkich zakładów chemicznych. Matką Stefana była Bona z Newlin Nowohońskich i pochodziła z Kowieńszczyzny. Życie Stefana od najmłodszych lat było przepełnione tajemniczymi wydarzeniami. W wieku zaledwie czternastu lat zauważył u siebie telepatyczne odbieranie myśli. Na studiach ujawniły się zdolności jasnowidzenia i telekinezy. Zdolności telekinetyczne Ossowieckiego wkrótce wygasły, jednak zastąpił je dar odczytywania aury i umiejętności jasnowidzenia. Inżynier w swoich wspomnieniach opisał ważny moment tej przemiany i duchowego rozwoju. Odbyło się to w czasie studiów i praktyk w papierni w Dobruszu.
W pobliskim Homlu Ossowiecki odwiedził słynnego na całą Rosję jasnowidza Worobieja, który był żydowskim kabalistą. W niezwykle krótkim czasie pomiędzy młodym a starszym mężczyzną narodziła się tajemnicza i bardzo silna więź, tak intensywna, iż przyczyniła się do zmiany i wzmocnienia nadnaturalnych zdolności Ossowieckiego. Worobiej nauczył Stefana wielu tajemniczych i mistycznych technik rozwoju. W wieku trzydziestu pięciu lat zdolności inżyniera ustabilizowały się i wyklarowały, a były nimi jasnowidzenie i bilokacja. Sławę i poważanie Ossowieckiemu zapewniły między innymi wydarzenia, o których rozpisywała się ówczesna prasa. Jednym z nich była sprawa zaginięcia samolotu polskich linii lotniczych. Prasa podawała, iż stacje naziemne utraciły kontakt z pilotami, kiedy podczas lotu nad Bułgarią załogę zaskoczyła śnieżna burza. Chwilę po zgłoszeniu wydarzenia rozpoczęto wielkie poszukiwania. Sytuacja była napięta, gdyż mijające godziny i dni z każdą chwilą zmniejszały szanse na ocalenie zaginionej załogi. W Polsce z napięciem śledzono doniesienia o zaginionych, jednak sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Po bezowocnych poszukiwaniach zwrócono się o pomoc do Ossowieckiego. Jasnowidz miał wskazać miejsce katastrofy polskiego samolotu w górach w Bułgarii, w której zginął podporucznik pilot Tadeusz Dmoszyński. Do podobnej sytuacji doszło w czasie zawodów balonowych o Puchar Gordona Bennetta w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Zaginęła wówczas załoga polskiego balonu L O P P. Rozpoczęto poszukiwania baloniarzy w rejonach Archangielska i Leningradu. Niestety, podobnie jak w przypadku samolotu, te wysiłki okazały się bezskuteczne. Również w tym przypadku pomocne okazały się zdolności Ossowieckiego. Podczas wieczornego seansu inżynier nakreślił na mapie trasę lotu zaginionych i miejsce przymusowego lądowania balonu. Rosnąca sława i dobra reputacja Ossowieckiego została zauważona także za granicą. Do Polaka po pomoc przyszedł przedstawiciel rodu Rothschildów, największych bankierów w historii ludzkości. Bankier poprosił Ossowieckiego, aby ten pomógł mu odnaleźć niezwykle ważny i cenny dokument, którym był zaginiony testament. Polak podołał zadaniu i dokładnie wskazał miejsce ukrycia dokumentu. Ucieszony bankier chciał sowicie wynagrodzić Ossowieckiego, jednak ten stanowczo odmówił przyjęcia gigantycznego honorarium.
Jasnowidz był przekonany, że dar, który posiada, nie jest na sprzedaż, więc pomagał ludziom bez przyjmowania za to wynagrodzenia. Ossowiecki nie przyjął kolejnego wielkiego honorarium, kiedy uratował reputację firmy Wedel, która produkowała czekoladę. W listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego roku pewien sabotażysta wrzucał do masy czekoladowej kawałki drewna, sznurka i sprasowane gwoździe. Właściciele firmy nie byli w stanie zlokalizować sabotażysty i z obawy o utracenie lojalności klientów, którzy mogliby trafić na takie niespodzianki w czekoladach, zwrócili się o pomoc do Ossowieckiego. Inżynier zgodził się i odwiedził fabrykę czekolady. W niej wskazał sabotażystę, prosząc, by pracownika nie zwalniano. Co więcej, po tym wydarzeniu Wedel nie odnotował więcej podobnych historii. Ossowiecki słynął z darmowego oferowania swojej pomocy. Zasłynął także ze swoich przepowiedni i wizji przyszłości, które wydają się być zdumiewająco trafne. Jasnowidza w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku prześladowały przerażające wizje zrujnowanej Warszawy, a jego przepowiednie zostały zawarte w wydanej zaledwie kilka lat wcześniej książce o tytule Świat mego ducha i wizje przyszłości. Najbardziej zdumiewająca wizja jasnowidza odnosi się do niszczycielskiego wpływu zaawansowanej technologii na człowieka. Ossowiecki napisał, że zostanie zachwiana równowaga życia w tak zwanym świecie cywilizowanym. Z jednej strony rzekoma potęga coraz bardziej triumfującej techniki, z drugiej strony zaś brak wewnętrznego szczęścia, brak woli i silnych charakterów. Z perspektywy dzisiejszych lat, czyli nadzwyczaj szybko postępującej rewolucji technologicznej, te słowa wydają się niezwykle aktualne. Interesujący jest fakt, iż w ostatnich latach obserwuje się wzrost zachorowań na zaburzenia psychiczne, między innymi takie jak depresja i schizofrenia. Już w dwa tysiące dwudziestym roku depresja była drugą najczęściej występującą chorobą na świecie. Natomiast według wielu analiz medycznych już w dwa tysiące trzydziestym roku będzie to najczęściej występujące schorzenie. Z kolei w Polsce zatrważają dane wskazujące na to, iż w ubiegłym roku padł bardzo smutny rekord targnięć na własne życie dokonywanych przez dzieci i młodzież. Według najnowszego projektu naukowo-badawczego Młode głowy, otwarcie o zdrowiu psychicznym wyłania się obraz młodych ludzi ze skrajnie niską samooceną oraz przepełnionych samotnością. Stan psychiczny młodzieży jest fatalny, mówi doktor Maciej Dębski, prezes Fundacji Dbam o mój zasięg, która realizowała projekt. Doktor podaje, iż z ich badań wynika, że co trzeci nastolatek ma podejrzenie depresji.
Aż czterdzieści siedem procent osób biorących udział w badaniu ma niską samoocenę. Doktor mówi, że mamy nastolatków o obniżonym nastroju i tak zwanym niskim sprawstwie. To poczucie wśród młodych, że nie mają wpływu na dziejące się wydarzenia. Jak zapewne zauważyliście, w mediach głównego nurtu coraz częściej pojawiają się informacje o tragicznych wydarzeniach, w których biorą udział coraz młodsze osoby. Zachowania typowo bandyckie, pozbawione uczuć i emocji coraz częściej pojawiają się wśród najmłodszych. Wizja Ossowieckiego, która mówi o braku wewnętrznego szczęścia, braku woli i silnych charakterów, jest niemalże idealnie wpasowana w warunki dzisiejszego świata, a także tego przyszłego. Fundacja Unaweza w ramach projektu Młode Głowy opublikowała raport z badania dotyczącego między innymi stanu psychicznego dzieci i młodzieży w wieku od dziesięciu do dziewiętnastu lat. Było to pierwsze tego rodzaju badanie na tak dużą skalę i wzięło w nim udział ponad sto osiemdziesiąt tysięcy uczniów z całej Polski. Raport przedstawia obraz dzieci i młodzieży przepełniony samotnością, skrajnie niską samooceną i niskim poczuciem sprawczości. Mówi również, że w dużym uproszczeniu dzieci w kryzysie psychicznym to dzieci przekonane o tym, że nic nie znaczą, niczego nie potrafią i dla nikogo nie są ważne. Dzisiaj są to dzieci i młodzież, jednak za dziesięć czy dwadzieścia lat będą to dorośli ludzie budujący tkankę społeczeństwa Polski. Jak wtedy będzie wyglądać nasza rzeczywistość? Wówczas słowa Ossowieckiego będą jeszcze bardziej aktualne, gdzie w przepełnionym, zaawansowaną technologią świecie będą żyli ludzie z brakiem wewnętrznego szczęścia, brakiem woli i silnych charakterów. Stefan Ossowiecki powiązany jest także z kolejnym, niezwykle ciekawym tematem, jakim jest pierwszy ogólnopolski zjazd ezoteryków i metapsychików w Poznaniu, który odbył się w dniach od szóstego do ósmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Na tym zjeździe oprócz sławnej Szpyrkówny, o której wizjach i proroctwach przygotowałem odcinek, był także Stefan Ossowiecki. W sprawozdaniu zjazdu napisano, iż charakter jasnowidzenia Ossowieckiego jest rodzaju etycznego i religijnego i tem się dodatnio wyróżnia od innych mediów, charakteru przeważnie mechanicznego i że jest przedstawicielem spirytualizmu wyższego rodzaju.
W sprawozdaniu przeczytamy również niezwykle ciekawą wypowiedź Ossowieckiego, który wypowiedział się o znaczeniu zjawisk i zdolności medialnych Modrzejewskiego, czyli kolejnego równie interesującego i wielkiego polskiego medium. Wypowiedź Stefana zawiera w sobie wiele ugruntowanych przemyśleń. Ossowiecki powiedział: Objawy te zrobiły na mnie wrażenie bardzo silne. Głęboko przekonały mię, że osobowość trwa poza śmiercią ciała i w trwaniu ja, świadomego po śmierci. Uwierzyłem w nieśmiertelność duszy i reinkarnację, czyli w kolejność jej cielesnych istnień na ziemi. Wierzę, że świat psychizmu, czyli świat nadświadomy, wkrótce zwycięży. Ten świat, do którego ewolucyjnie duch wszystkiego, co żyje, wejdzie. Tam zwycięstwo chrześcijaństwa w pełni, tamten świat bez porównania potężniejszy od świata, w którym dotychczas obraca się myśl ludzka. Przez takie wielkie media, jakim jest pan Modrzejewski, powinno się uzyskać ten poważny wstęp dla poszukiwań prawdy. W nim jest bogate pole do niezmiernych odkryć, z których ludzkość powinna skorzystać. Stefan Ossowiecki zginął w Powstaniu Warszawskim, czyli w ruinach miasta, które bardzo często widział w swoich wizjach w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Został najprawdopodobniej zamordowany przez Gestapo dnia piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku podczas jednej z masowych egzekucji, które miały miejsce w ruinach gmachu Generalnego Inspektoratu Sił Zbrojnych. Symboliczny grób Ossowieckiego znajduje się na cmentarzu Powązkowskim, gdyż ciała jasnowidza nigdy nie odnaleziono. Ossowiecki był niezwykle tajemniczą osobowością. Jego nadnaturalne zdolności to nie przypadek czy mistyfikacja, gdyż w seansach organizowanych przez jasnowidza uczestniczyli między innymi Józef Piłsudski czy Ignacy Paderewski. Wielu, którzy ustawiali się w kolejkach do jego gabinetu, nie czyniło tego z ciekawości, a z chęci uzyskania pomocy, której on udzielał. Był człowiekiem bezinteresownym i naturalnie dobrym. Szczególnie przerażająca i niezwykle prawdziwa wydaje się być jego przepowiednia dotycząca technologii i upadku ludzkości. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Życzę wam spokojnego i miłego dnia. Do usłyszenia.